Koncerty, wystawy, zabawy dla dzieci, zwiedzanie Huty Królewskiej czy możliwość wdrapania się na wieżę wyciągową szybu Prezydent. To tylko niektóre z atrakcji tegorocznej Industriady w Chorzowie. Święto Szlaku Zabytków Techniki to najlepsza okazja do spotkań z pasjonatami przemysłu i historii.
Na całym świecie dziedzictwo przemysłowe to jest bardzo popularne. W Niemczech odwiedzają tego typu miejsca miliony ludzi. My z tym wystartowaliśmy kilka lat temu. Spodziewamy się, że w tym roku znowu pobijemy rekord, bo program jest coraz lepszy.
Dzisiaj głównym bohaterem i huta, i szyb prezydent, czyli te obiekty. A wszystko to, co się dzieje wokół nich, to jest taki dodatek. Mamy część warsztatową przygotowaną wspólnie ze Stowarzyszeniem Wspomagania Twórczości i Rozwoju ACME.
Warsztat plastyczny dla dzieci, który będzie polegał na ubieraniu postaci w stroje śląskie. Drugi warsztat dotyczy pieśni pracy. Będziemy również proponowali warsztat kreatywności, który będzie dotyczył tego, co zrobić w postindustrialnej rzeczywistości. No i będziemy również proponowali taką historię o tym, jak wygląda strój śląski, co się dzieje w tym stroju, jak poszczególne elementy się nazywają i po co w ogóle ten strój powstał, do czego był używany.
W środku również ciekawie. Przygotował specjalnie na dzisiejszy dzień dla nas premierę Rafał Urbacki. Jest to spektakl taneczny, taki choreograficzny, troszkę reportaż, troszkę wizualnie. On jest sygnowany przez Teatr Śląski, projekt nazywa się Jaram się i dotyczy sytuacji hutnictwa. Będzie to takie słodko-gorzkie, taka słodko-gorzka refleksja na ten temat. I koncerty, pokaz multimedialny Duchy Światła i Mroku, gdzie doktor Jacek Kurek opowie nam troszkę przemysłowych legend, pokaże przy tym troszkę obrazów i puści taką industrialną muzykę do tego wszystkiego. Myślę, że też warto.
To jest przykład na imprezy, która promuje historyczne i przemysłowe dziedzictwo Śląska. Wiele z tych zakładów hut, kopalni, zakładów przemysłu no już nie działa. To jest szansa, żeby tą pamięć o tym przemyśle, w której sporej części już odeszła, żeby ją podtrzymać i żeby pokazać także młodszym pokoleniom, jak dawny Śląsk wyglądał, jak wyglądało hutnictwo, jak wyglądało górnictwo.
Industriada 2016 cieszyła się po raz kolejny olbrzymim zainteresowaniem.